Dzień dobry, witamy Państwa na briefingu prasowym. No, krótko po wyborach, które się odbyły w ostatnią niedzielę w naszym kraju. W wyborach no, niezwykle istotnych, ważnych, można by powiedzieć, że przełomowych. To przełomowe znaczenie myślę, że nadali przede wszystkim Polacy, Polki i Polacy, którzy tak licznie ruszyli do urn, do wyborów, oddać swój głos. Te 74% frekwencji to jest coś, co dla mnie jako dla politologa jest spełnieniem marzeń. Dlatego, że my w swoim środowisku zawsze, jak rozmawialiśmy, to tak na te dojrzałe demokracje trochę z łezką w oku spoglądaliśmy, że te frekwencje są tak wysokie i to właśnie świadczy o dojrzałości demokracji. I wydawało się, że te 74% jest niemożliwe do osiągnięcia w naszym kraju, a tu się okazuje, że tak i no, Polki i Polacy pokazali, że są za państwem demokratycznym, za silną Polską w Unii Europejskiej, za szacunkiem do prawa, za szacunkiem do konstytucji, za szacunkiem do praw człowieka. To są rzeczy, które są fundamentem świata zachodniego i myślę, że te 74% frekwencji to też jest takie potwierdzenie, że Polki i Polacy chcą być elementem świata zachodniego i to mnie osobiście bardzo mocno cieszy, bo mówiłem o tym w kampanii wyborczej. I właśnie z uwagi na to, że wybory kończą kampanię wyborczą i podsumowują mieszkańcy, wyborcy jakość tej kampanii wyborczej, postanowiłem spotkać się z wami wspólnie z moim kolegą Piotrem Kowalem, z którym miałem przyjemność i zaszczyt dużą część kampanii też wspólnie robić. I chciałem wyborcom, mieszkankom, mieszkańcom Włocławka, regionu włocławskiego po prostu po ludzku podziękować za te głosy, za to poparcie, za to zaufanie. Ponad 82 tysiące głosów. Jak tak pobieżnie przeglądałem, <clears throat> to się chyba w naszym okręgu jeszcze nie zdarzyło. Mówię o okręgu senackim, więc to jest podwójna duma dla mnie, ale też wyzwanie na przyszłość. Oczywiście Polityka czy praca w samorządzie, bo myślę, że ta moja praca w samorządzie też miała duży wpływ na ostateczny wynik, to nie jest solówka, to jest zawsze praca drużynowa i z tego miejsca no, chcę podziękować też tym wszystkim, którzy pomagali mi w kampanii, ale też z którymi przez ostatnich 5 lat mogłem pracować w samorządzie. Moim koleżankom, kolegom też z partii, z której się wywodzę, ale też środowiskom innych partii z Paktu Senackiego, które też bardzo mocno mnie wspierały, czy w powiecie lipnowskim, czy w powiecie aleksandrowskim. To są bardzo ważne sprawy i no, efekt jest taki, jaki sobie wszyscy wymarzyliśmy, to znaczy jasne potwierdzenie, że chcemy, żeby Polska była nadal państwem demokratycznym, nadal żeby istniała w Unii Europejskiej i mogła tą Unię Europejską kształtować wspólnie na zasadach konsensusu, porozumienia, a nie przez tupanie nogą gdzieś w kącie. Tyle z mojej strony. Jeszcze raz bardzo mocno wszystkim, którzy oddali na mnie głos, dziękuję. Tym, którzy nie oddali na mnie głosu, ale poszli na wybory, również bardzo mocno dziękuję. Dziękuję również moim kontrkandydatom za rywalizację. No i zapraszam do współpracy na przyszłość. Myślę, że dużo pracy możemy przez współpracę, przez współdziałanie, dużo dobrej pracy możemy wykonać i ja jestem oczywiście do dyspozycji.
Szanowni Państwo, najważniejsze, że demokracja zwyciężyła, zwyciężyła opozycja i prawdopodobnie po tych nieudanych próbach spowolnienia tworzenia nowego rządu, ten rząd opozycji się zawiąże. Zawiąże się również z udziałem Lewicy, których 26 posłów i 9 senatorów będą stanowić ważny, istotny element. Element, który zadba o te aspekty, o których wspominaliśmy, czyli po pierwsze o kwestię państwa odpowiedzialnego, państwa, które nie kapituluje w tych obszarach usług społecznych, państwa, które zadba o kwestię budownictwa mieszkaniowego, o kwestię rozdziału państwa od kościoła, o kwestie obyczajowe. Natomiast musimy też mieć świadomość, że Lewica jest jednym z tego elementów, tak jak powiedziałem, więc oczywiście nie będzie to na pewno najłatwiejsze, ale do wykonania i jestem przekonany, że tej mądrość naszych współkoalicjantów objawi się tym, że zrealizują wolę Polek i Polaków, którzy idąc na wybory oczekiwali realizacji tych postulatów. Czasami nie głosując na siły, które do końca się z tym zgadzają, no ale taka była konieczność i część tych głosów po prostu była głosami wspomagającymi dla niektórych formacji. Ja natomiast oczywiście przyłączam się do podziękowań pana prezydenta. Włocławska Lewica wykonała swój plan minimum, czyli po pierwsze mamy swojego przedstawiciela w parlamencie, którym jest senator Krzysztof, senator elekt Krzysztof Kukucki. Natomiast również i w wyborach do Sejmu ten wynik jest, uważamy, nie najgorszy, biorąc pod uwagę wynik krajowy, po prawie 18%, ponad 9 tysięcy głosów, które zostały oddane na kandydatów Lewicy w samym Włocławku. To jest wynik oczywiście, który nie jest naszym maksimum, bo przecież zdarzało się więcej, ale w tym uwarunkowaniu 8,6% dla Lewicy, które otrzymała, a które też nie jest dla nas satysfakcjonujące i myślę, że nie jest realnym odzwierciedleniem tej realnej siły Lewicy, to na pewno nie jest powód do wstydu. Także dziękuję wszystkim koleżankom i kolegom z listy, dziękuję wszystkim wyborczyniom i wyborcom, którzy zdecydowali się oddać na nas głos, ale również i osobiście na mnie, bo ja to wsparcie czułem i myślę, że wynik blisko 8 tysięcy jest powodem do dumy, za co jeszcze raz wszystkim Państwu dziękuję. No a teraz idziemy oczywiście dalej do pracy, ponieważ zakończyła się jedna kampania wyborcza, a przed nami kolejne, bo przypominam, że w 2024 czekają nas co najmniej dwie elekcje, czyli do samorządu i do Europarlamentu, gdzie Lewica na pewno ten swój wynik będzie chciała poprawić.